Siemanko, witam was, słuchajcie, w kolejnym filmie i do Valoranta nadchodzi rewolucja. Nie są to żarty i o dziwo faktycznie wchodzi ogromna zmiana, która praktycznie wszystko zmieni w tej grze. To znaczy może nie wszystko zmieni, ale do gry będą dodawane takie rzeczy, o których nawet nie śniliśmy. Ale zanim, widzowie, dzisiaj na moim Twitchu powracają streamy znowu codziennie od siedemnastej i dzisiaj właśnie losujemy tą myszeczkę. Dziś jest ten dzień, miał być pierwszego października, ale wypadło mi coś ważnego i stwierdziłem, że przełożę to na sobotę. Dzisiaj jest sobota i zapraszam was, możecie wygrać tą myszeczkę pięknie, elegancko, jak odebraliście losy. I ogólnie streamy każdego dnia o siedemnastej zero zero na moim Twitchu, jesteśmy blisko Immortala, więc tam wbijaj. Słuchajcie uważnie, podczas tego jak ja będę z wami rozmawiał o tym, to zagramy sobie rankeda, żeby coś było w tle, bo jest to temat, który naprawdę jest bardzo ciekawy i te zmiany są ogromne, po prostu ogromne. Co napędza każdą grę? Silnik. Każda gra ma jakiś silnik, czy to jest jakiś Unreal Engine, czy jakiś inny, na przykład niektóre gry mają własne silniki. No w każdym bądź razie, po prostu każda gra budowana jest na jakimś silniku. I Valorant obecnie budowany jest na silniku Unreal Engine cztery. I twórcy będą zmieniać ten silnik na nowszy Unreal Engine pięć. I wydaje się to tak, jak się o tym mówi, że ale to co to jest za zmiana, jakieś Unreal Engine cztery zmienione na Unreal Engine pięć. To brzmi tak, jakby po prostu, nie wiem, ktoś sobie klawiaturę zmienił o jakiś po prostu trochę wyższy model, co nie? Że no co to przecież zmienia? Nie, absolutnie nie. Valorant obecnie jest blokowany bardzo przez silnik i twórcy o tym mówili wielokrotnie. Czyli jeśli kto, jeśli oni chcą coś wprowadzić do gry, tak w dużym skrócie, nie jestem programistą, ale tak jak ja to rozumiem i jak to ogólnie oni tłumaczą, to w momencie, w którym twórcy chcą coś wprowadzić do gry, załóżmy, że jest to nowy tryb, no to silnik ma tutaj bardzo dużą rolę w tym odgrywa, ponieważ jeśli silnik jest taki starszy, powiedzmy, że on ma jakieś błędy już sam w sobie, ponieważ ta gra jest tak zrobiona, że jeśli, wiesz, dodasz coś do tego trybu nowego, to ci się coś wysypie w innym miejscu i na przykład, na przykład nagle deathmatche przestaną działać, no bo po prostu tak to działa, że jakieś błędy się pojawiają, tak? Tak jak na przykład, załóżmy, pamiętacie, jak kilka miesięcy temu Split wrócił do Valoranta i tam w jakimś miejscu na mapie się dało wskoczyć na bombsite, a na taką niewidzialną teksturę, co nie? I to był błąd, którego wcześniej nie było i ktoś powie, ale jak to się stało, że to tam jest? No właśnie tak to wygląda, że silnik gry mniej więcej dyktuje takie działania. Czyli jeśli oni robili jakieś zmiany na tym splicie na B, tu przesuwali ten karton z tego miejsca na to miejsce, no to wtedy wysypało się pełno błędów na pewno na tym splicie i oni musieli to łatać tam, na przykład, nie wiem, jakieś tam bariery na tym midzie, które odpowiadają za to, że runda się rozpoczyna i ty idziesz, na przykład cię blokowały i pełno innych takich rzeczy. No i po prostu niektóre pominęli, tak? Tak jak na przykład to, że no nie przewidzieli tego, że ktoś jak zupdraftuje w to miejsce na jetce, to będzie jakiś piksel niewidzialny, na którym może stać. Więc tak w skrócie, silnik w grze odpowiada za bardzo dużo rzeczy, między innymi też za grafikę, tak? I twórcy ogólnie zapewniają, yy, że Valorant pod tym względem nie będzie wymagał jakiegoś tam niesamowitego komputera od tamtego momentu. Czyli to nie będzie tak, że nagle Valorant będzie miał dziesięć razy bardziej wymagającą grafikę. Nie.
Ale w skrócie, co to oznacza, słuchajcie? No na przykład to, że od tamtego momentu być może, no być może, no po prostu na pewno będziemy dostawać rzeczy, o których w Valorancie nawet nie śniliśmy, czyli tak jak na przykład te nowe tryby, oni będą mogli dodawać tryby, których po prostu teraz nie mogą dodawać. Może wtedy nawet pojawią się mapy z warsztatu, być może gracze będą mogli tworzyć własne mapy, tak jak to jest w C S-ie, w Counter-Strike'u, bo tutaj ogólnie mówi się o tym, że, że to jest głównie przez anty-cheata Valoranta, tak? Że anty-cheat w Valorancie jest taki mocny, że po prostu oni przez to nie chcą dawać kodu źródłowego, znaczy kodu źródłowego, nie chcą dawać dostępu do plików, żeby gracze nie mogli, przez to, że tworzą mapy.
Uh, out, out one.
No, obawa jest o to, że jak gracze dostaną możliwość tworzenia własnych map, to oni tam dojdą do jakichś tam plików Valoranta i będą mogli robić lepsze cheaty. I tak to gracze mówią. I ogólnie na pewno tak jest, jest coś w tym. Aczkolwiek w Fortnite jest naprawdę masa rzeczy, które możesz robić jako gracz. Możesz tworzyć mapy na bardzo wiele sposobów, bardzo dużo rzeczy możesz robić w tej grze. I w Fortnite nie ma cheaterów dużo. To nie jest tak, że tam jest cheater na cheaterze. Ja jak grałem w Fortnite'a, nigdy nie spotkałem cheatera. Grałem w C S A, spotkałem cheatera, fakt. Ale to jest właśnie silnik, tak? Fortnite właśnie dodało te możliwości tworzenia y, bardzo customowych map w momencie, w którym przeszli na Unreal Engine pięć. I być może to właśnie jest z tym związane. Być może Valorant, gdy przejdzie na Unreal Engine pięć, to też będzie mógł udostępnić dla graczy takie funkcje, bez obawy o to, że oni jakieś cheaty wymyślą do Valoranta i że będzie problem z cheaterami. Rozumiecie, o co chodzi? Więc być może w Valorancie dostaniemy w końcu customowe mapy, być może jakieś bardzo fajne tryby. W każdym razie nieważne, co to będzie, to będą to naprawdę bardzo rewolucjonizujące rzeczy, ponieważ zmiana silnika jest ogromną rzeczą. To jest taki kamień milowy. Nawet oni sami mówili o tym, że jest to bardzo duży kamień milowy i jest to konieczny krok, który jest bardzo ciężki do wykonania, ale muszą go zrobić. Ale dostałem heada. No nie gadaj, że my tą <laughs> rundę przegramy, widzowie, no. Oho, graffiti użył. Idzie na A. Pójdzie w C T tak clove, mi się wydaje. <laughs> Nice, dobra, na farcie ugrał, ale ugrał. Dobra, Vandal. Ja cię kręcę. W ogóle to... Nie, dobra. Widzowie, dodawajcie na Facebooku Daniel Kwadrans i piszcie mu wstawaj śpiochu, wstawaj śpiochu. Jest godzina trzynasta trzydzieści, a miałem z nim nagrywać dzisiaj ten film o dziesiątej rano. I czekałem dwie i pół godziny, ale śpi nadal. No i co? No i stwierdziłem, że no to sam lecę, no bo nie będę czekał, bo nie mam czasu. Daniel Kwadrans na Facebooku. Deadlock, add the Daniel, Daniel, Daniel Kwadrans on Facebook and write to him wstawaj śpiochu. Wakey wakey, ok? Wakey wakey, it's time for school. <laughs> Ok. No i dobra, it's A. Ale dostałem w czapę. Ty no nie wiem, gdzie oni są. Chyba cofli. Spikę. Może uda mi się zasejwować to, tą giwerę. Będzie mi miło, jak mi się uda zasejwować. No i się udało, Esia. No, tu chyba nikogo nie ma. Cofam. Idę na B. Idziemy wszyscy na B. Co ja oglądam? Jak on to jeszcze ugra, to ja nie wiem. Ja cię kręcę. <laughs> Ja nie mogę.
Fuck was that?
Jaki troll w enemy poleciał. Bro, insane, nice.
What just happened?
Jak strollowali sobie rundę. I to jaką ważną. Ja nie mogę. Że siana nadal mają dużo, ale jaki troll. Ej, ja mam... mam <laughs> Co ja mówię? Ej, jak mam ulta. I have ult. I will use it if I hear them. Using one stand, one more here. I'm flashing. Ej, co się stało z tym typem? Przecież on tam był slowowany, nie wiem, gdzie on tam uciekł. Przecież on nie mógł aż tak do, do tyłu ubiec. Ubiec, jak ja mówię. Yeah, yeah, it's okay, it's okay, sorry, my bad. I was, I, I shouldn't pick. Kurczę, no mogłem nie pikować. Ale to nic. E, Clove, add on Facebook Daniel Kwadrans and write to him wakey wakey. <laughs> Okej, ja nie mogę, widzowie. Ale będzie miał zaproszenie. Może się obudzi, może go obudzimy, widzowie, może go obudzimy. Chyba że znowu wpadł do tej studni, no to wtedy to lipa. Aj, kurde. pięćdziesiąt pięć dostała Dyper. Szkoda, szkoda. Było blisko w tej rundzie akurat. Mieliśmy szansę. Nice try, nice try. Broski, broski, Skibidi Lewandowski. To jest ważny meczyk. Trzeba się zbliżyć znowu do Ascendanta trzy. Mamy teraz y, dwadzieścia dwa R R. No trochę mi się przytrollowało ostatnio. Ej, it's A guys, it's A guys. Czemu oni tu nie wchodzą? Eee, three, three there, three there. Clove on ult, go back. No Clove na ulcie tam jest, uciekajcie, chłopaki. O, dobrze. A u nas... E, Okej, Neon, don't peek, don't peek, don't peek, don't peek. Don't peek, don't peek, he have ult. Our Clove. Byleby Neon nie zginęła i jest gitarka. Nice. Loski, broski, skibidi Lewandowski. Ciekawe, czy mi kupią broń. Oj, chyba nikt nie ma pieniążków, <laughs> ale głuptasek ze mnie. A może guardianka? Takiego? Thank you! Dobra, guardianek dla mnie. Spike drop A main, y, B main. I need help. Guys, I need help. Many main, many main. Come Phoenix and the, the sky. Y, pff. Neon. <laughs> I'm stuck, I'm stuck. Can you smoke? Can you smoke here? Gdzie on ma tą kamerę? Co jest? LOL! LOL, LOL. Jak dostał jakiś typ tu przez smoka, jak go nie widziałem. Dobra, ja jestem chyba jakiś najlepszy. Widzicie jaki farcik? Loski, broski, skibidi, Lewandowski. I can drop you, I can drop you. There you go, brother. Deadlock, I have ult, ult, ultus, you know. Many enemies, mid. Oj, Feniks nie pojechał. Ale to jest B? Czy nie? <laughs> Ale jak owca zacząłem. B? B? Ty, no coś ich będzie bolało, ale... Oj, oj, karamba! Backside, backside last. Nice team, let's go. Ej, coś tu śmierdzi. <laughs> Nie no, chyba nie. Jakie fury, jakie fury. Damn it. Tu jest Mariusz Mechanik. Mariusz Mechanik. Oj tak. Specjalista od motoryzacji. Czemu Cypher tu nie daje w ogóle kamery?
Ale dostałem heady. Cypher nie daje kamery. It's A, it's A, it's A. Nikogo nie trafiłam. Co? Ojojoj, karamba. No, teraz będzie ciężko tą rundę ugrać. Uuu, uuu. sześć pięć.
They scared, come to me, loyal.
I have ult and Clove have ult. Okay, last. Nice! Bratan, very good. Ej, widzowie, możecie napisać w komentarzu, oprócz Wedo wstawaj, y, jak oceniacie tego ghosta. Co o nim myślicie? To jest najlepszy ghost w grze. Ja nie widziałem lepszego ghosta. Nie wiem nawet, jaki można z nim konkurować. Moim zdaniem to jest najlepszy ghost w grze. On się tak super wyciąga. Dźwięki mógłby mieć trochę bardziej basowe moim zdaniem. Aha, jak mi to zestrzelił. No i gdzieś ty w los, Kazik. Trzeba będzie po straż dzwonić, żeby to drabiną go ściągoli. Jak on jeszcze żyje? Ja mam pomysł. Aj karamba, mamma mia, jak ja torę folwarr. Kurde.
Go there or there.
Jakbyśmy spajka zaplantowali, to byłoby naprawdę wyśmienicie. Coś ty robisz? Leży jeden skibidi? I'm dead, I think. Okay, I'm good. Ulala. No ale dwa kile na eko. Git, git. Good eco. O, give me spike, sorry, I forgot I'm Gekko. Ja zapominam zawsze, że gram Gekko i kurczę, tego spajka zawsze wyrzucam. No za każdym razem to samo się dzieje, ja nie mogę. Oj, oj, oj. Dobra, skup się, folwarr. Teraz musisz robić takie pełne skupienie po prostu. Idę do nich w maina. O nie, co tu się dzieje? Plantuję, tylko nie wywal się od tego mołotowa. Dobra, git. I have ult, come main. At least one, come main with me. Okay, never mind. Oni to mają. Nice. Nice, guys. Chodź, Kazior, do mnie. Już się bał, że go nie podniosę. Dostałem spajka. Już chciałem go wyrzucić, ale przypomniałem sobie, że gram Gekko. Ej, oni go od razu niszczą. Typ jest w to wcelowany, czy co? Ale dobra, tym razem tu spadł.
City. Phoenix House.
Aj, karamba. No nie, no nie, no nie da się.
One. One market, one Boba. And one was A. Oh, city.
No kogo sobie biega i szczelo! No ale jak ja otwieram na Gekko, to to nie jest dobry znak. Pushing mid. Jak ja ją zabiłem?
Mm-hmm.
Uff. Dobra. Udało się, mamy to. Blisko było niepowodzenia, że tak powiem. Nice, bratan. Zagram bez kewa.
We can't plan the play.
Nie, nie side A, tylko side B, rozumiecie?
Stand, stand, stand. Side stand. Both probably. No nie, no nie dojechali ich. Dobra, widzowie. No trudno, no trudno. Neon. Oj, to chyba ci się nie uda. Ej, ty, udało. Dajcie mi spajka. Zawsze rzucałem w to i mi od razu niszczył. Ciekawe, czy jak rzucę w to, to też tak zrobi. Oj, oj, oj. No i dyntka, dyntka. No teraz to już na pewno... O kurde. No nic, widzowie, G G, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Zapraszam was dzisiaj na streama losowanie myszeczki. Przypominam, słuchajcie, drodzy moi. I streamy są codziennie od siedemnastej zero zero na Twitch T V ukośnik Folwarry. Link w pierwszej lince opisu, pięknie, elegancko.
Saintred player.
G G. A jak to jest, że Clove żyje, a my przegrali?
Fucking so game, game, you're fucking brain dead piece of.
Co tu się dzieje? Clove żyje, a my przegraliśmy.
I hate that agent because you're all.
Tu siedzi. Co ona robi?